Witam wszystkich. Dzisiaj porównamy dwie bardzo fajne rasy psów o niedużych rozmiarach, ale o bardzo ciekawych charakterach i o niektórych cechach charakteru, które mogą wiele osób zaskoczyć, czyli maltańczyk i pinczer miniaturowy. Oczywiście wygląd, no to wystarczy spojrzeć na ekrany. Raczej są to rasy, które każdy rozpozna. No maltańczyk, bardzo popularna rasa, ratlerki, czyli te pinczery miniaturowe, no może nie aż tak popularna, ale ich więksi kuzyni to już bardziej popularni. Wielkość macie na ekranach, ale największe różnice dotyczące tych psów odnoszą się do charakteru i zachowania. Zanim jednak zacznę porównywać ich charakter i zachowanie, pamiętajmy, że chociaż są to psy małe, ratlerki jednak troszkę większe od maltańczyków, to nie są to psy jakoś obciążone karłowatością, tymi wszystkimi wadami, które niekiedy wynikają z tego przesadzonego dążenia do jak najmniejszych rozmiarów. Są to psy małe, ale długowieczne, zdrowe, nieobciążone jakimiś chorobami genetycznymi. Te psy naprawdę bardzo często mogą zaskoczyć wiele osób, które mogą je uważać za delikatne, za takie porcelanowe pieski. To są prawdziwe twardziele. Ale przejdźmy do zachowania. Pierwsza sprawa, potrzeba ruchu. I tu duże zdziwienie, ponieważ w przypadku pinczerów są to psy bardzo aktywne, naprawdę potrafiące nadążyć za nami w wielu mm, rodzajach wysiłku fizycznego, w wielu rodzajach aktywności, gdzie nawet byśmy sobie nie zdawali sprawy, że one są aż tak wytrzymałe, tak chętne do tego ruchu, do tej aktywności. Maltańczyki tego ruchu nie potrzebują tak dużo. Oczywiście pewna doza ruchu, aktywności też jest im potrzebna. To nie chodzi tylko o ich zdrowie, ale też o takie rozładowanie energii. Ale w porównaniu z pinczerami nie ma nawet co porównywać. Pinczer jest naprawdę, można powiedzieć, takim niedużym sportowcem. Jeśli chodzi o to, jak z nami żyją. Oczywiście Maltańczyki są rasą psów do towarzystwa. Bardzo lubią ludzi, kochają nas, one lubią być cały czas przy nas, lubią nam, nam towarzyszyć. Pinczery, chociaż może nie są psami do towarzystwa w takim stricte rozumieniu, ale też uwielbiają naszą obecność. Kochają całą rodzinę, ale pinczery mają jednego, można powiedzieć, upatrzonego, najbardziej kochanego członka rodziny i tu musimy uważać na zazdrość, zaborczość, bo pinczery po prostu uważają, że ta osoba jest ich.
I ta osoba powinna zajmować się właściwie wyłącznie nimi. Maltańczyk jest w tej materii troszkę fajniejszy. On nie jest tak zaborczy, ale obie rasy potrzebują naszej obecności. Do tego pinczery uwielbiają za nami chodzić, uwielbiają cały czas być przy nas. O ile Maltańczyki również, no to nie aż w takim dużym stopniu co pinczery. Jeśli chodzi o kontakt z obcymi, obie rasy raczej są z dystansem, chociaż Maltańczyk szybciej się przystosuje, przyzwyczai do obcego, a pinczer będzie podchodził do obcych z o wiele większą nieufnością. Jeśli chodzi o stróżowanie, no nieduże rasy, ale nie mylmy tu stróżowania z psy, z, psa stróżującego z psem obronnym. Pies obronny z założenia dla wielu ma nas obronić przed zagrożeniem fizycznym. No to <laughs> niestety te małe psy tego nie zrobią, ale jeśli chodzi o stróżowanie, to na przykład pinczer będzie świetnym stróżem, czyli stróż, czyli ten, który nas ostrzeże przed niebezpieczeństwem, przed tym, że ktoś przychodzi, przed tym, że coś się dzieje. Pinczery są świetnymi stróżami, bardzo czujnymi, bardzo nieufnymi, bardzo niekiedy hałaśliwymi. Tutaj może pojawić się problem, ponieważ pinczer naprawdę potrafi być hałaśliwym stróżem, natomiast maltańczyk na stróża się po prostu nie nadaje. One zbyt lubią ludzi, zbyt lubią człowieka, są psami zbyt przyjacielskimi, nie mają tego w sobie, tej nieufności, tego dystansu, te, tej czujności, jaka jest w psach stróżujących. Jeśli chodzi o charakter, to też należy wspomnieć, że pinczery mają taki dosyć żywiołowy charakter, mogą być wybuchowe, ale to nie oznacza, że lubią, można powiedzieć, dom, gdzie cały czas coś się dzieje. Pinczery są rasą psów, które jednak wolą spokój. Taki spokojny, zrównoważony dom, gdzie jest, nie ma krzyków, nie ma zbyt dużo ruchu. Jeszcze lubią, kiedy mają takie miejsce, gdzie mogą sobie w świętym spokoju siąść i nikt im nie przeszkadza. Więc musimy o tym pamiętać. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, obie rasy uwielbiają dzieci, uwielbiają, nie uwielbiają. Świetnie się z nimi po prostu dogadają, tylko raczej z dziećmi większymi. Nie chodzi o to nawet, że mogą te dzieci im coś zrobić, ale lepiej, żeby to były dzieci większe, które wiedzą, jak się bawić z psami, wiedzą, jak się nimi zajmować, miały już kontakt z psami i ten pies też musi być nauczony tego kontaktu, musi być przyzwyczajony do tych dzieci. Pinczer nie lubi tej takiej zbyt dużej ruchliwości, która się wokół niego dzieje i może mu to po prostu przeszkadzać. Podobnie z Maltańczykiem. Jeśli chodzi o kontakt z innymi psami, Maltańczyk jak najbardziej się z tymi psami dogada. On nie jest psem konfliktowym, on nie jest na przykład tak jak Yorkshire Terrier, jak te popularne Yorki, psem, który potrafi zaczepiać inne psy, potrafi być psem zaczepno-obronnym, czyli on zaczepia, my go bronimy. On jest psem, który lubi inne psy, dogaduje się z nimi, tak samo z innymi zwierzętami. Pinczery są troszkę inne. One jednak mają we krwi troszkę tego ducha tych dużych pinczerów, dobermanów i tu jest potrzebna socjalizacja i odpowiednie wychowanie, żeby on po prostu nie zaczepiał innych psów. On może nie będzie tego robił jakoś tak specjalnie agresywnie, no ale lepiej na to uważać. A jeśli chodzi o kontakt z innymi zwierzętami, pamiętajmy, że pinczery są świetnymi łowcami. Czy to chodzi o gryzonie, czy inne zwierzęta, pinczer jest świetnym łowcą. I musimy go przyzwyczajać do tych innych mm, zwierząt. Bo obcy kot, czy świnka morska, czy chomik, no może być no, zbyt dużym, jakby to ładnie ująć, zbyt dużą pokusą, żeby po prostu nie, nie skorzystać z okazji. Szkolenie i nauka. Obie rasy bardzo inteligentne i chociaż tak się uważa, chociaż może coraz rzadziej, że po prostu te małe rasy no, nie nadają się do szkolenia, to Maltańczyki jak najbardziej, można ich wielu rzeczy nauczyć i to jest naprawdę dosyć szybko, one są takie, że chcą się uczyć. Pinczery miniaturowe również są inteligentne, również lubią się uczyć, szybko się uczą i do tego lubią wyzwania. Kiedy postawimy przed nim jakieś polec- zadanie, coś trudnego, coś, gdzie napotka ten pies problemy, to pinczer to naprawdę jest niewiele takich ras. No, owczarek niemiecki czy owczarek belgijski, może jeszcze kilka, on będzie dążył do rozwiązania tego problemu. Całą swoją energią będzie chciał po prostu to zadanie wykonać. Ale pamiętajmy, że jednak to też pies swoim charakterem. I on musi widzieć cel i sens tego zadania. On nie będzie tak aż ślepo wykonywał naszych poleceń, chociaż tu i tu ta nauka jest naprawdę bardzo fajna. Wychowanie w ogóle obu tych psów jest fajne, nie sprawia jakichś wielkich problemów. To nie są psy, które będą nam sprawiać olbrzymie problemy. I o ile wychowanie Maltańczyka może jest troszkę łatwiejsze, to nawet to wychowanie tego pinczera to nie jest żaden wielki problem. Obie rasy świetnie będą się nadawały na pierwszego psa, więc jak najbardziej. W końcu muszę nakręcić ten pies, pies, przepraszam, ten materiał, jaka rasa na pierwszego psa. No ale to musimy poczekać.
Wytrzymałość na warunki atmosferyczne, w ogóle taka ogólna. Pinczer jest psem jednak troszkę wytrzymalszym, ale nawet maltańczyk, to co na początku wspomniałem, to nie są psy jakieś delikatne, porcelanowe, że się stuką, że coś im się stanie. Chociaż wiele osób ich tak traktuje, je tak traktuje, to one takie nie są. Jeśli chodzi o zdrowie, obie rasy bardzo zdrowe. Oczywiście zdarzają się problemy, ale tu zapraszam na materiał o obu rasach, tam bardziej się w to zagłębiam. Więc, a jeszcze pielęgnacja. Nie wspomniałem o pielęgnacji. U ratlerków, czyli tych pinczerów miniaturowych, bezproblemowa, fajna, prosta. U Maltańczyków może troszkę bardziej skomplikowana, ale też nie jakoś bardzo. Pamiętajmy, że ta pielęgnacja jest bardzo ważna nie tylko jeśli chodzi o ich wygląd, ale też o zdrowie. A jeśli porównamy, tak opiszemy w kilku słowach obie rasy, to pamiętajmy, że obie potrzebują dużo naszej obecności. Pinczery potrzebują też spokoju, zrównoważonego domu, Maltańczyki też, ale są psami bardziej aktywnymi pinczery. Potrzebują większą ilość ruchu, Maltańczyki są troszkę spokojniejsze. W ogóle pinczer jest troszkę bardziej aktywnym psem, świetnym stróżem i potrzebuje troszkę więcej naszej uwagi, jeśli chodzi o wychowanie. Maltańczyk, pies do towarzystwa, spokojny, zrównoważony. No, legenda Maltańczyka, każdy ją zna. Czyli obie rasy godne polecenia, bardzo fajne, nie sprawiające problemów, nawet na pierwszego psa. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, poleć ten film, opublikuj go, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Spójrz na inne materiały, czy też na inne kanały, linki w opisie. Do usłyszenia ponownie.